Zapraszamy na wystawę Małgorzaty Gołębiewicz, artystki związanej ze środowiskiem zielonogórskim, tam zdobywającą wykształcenie artystyczne. Wystawa Miejsce Zarezerwowane. Wystawa niezwykła, myślę, że łącząca różne techniki, różne style, różne formy aktywności twórczej, artystycznej. Artystka sięga po różne środki wyrazu. Możemy znaleźć na niej i malarstwo, i elementy performance'u, i instalacje, i fotografię, także gotowe prace poprzez przedmioty, których użyła, przetworzone na potrzeby wyrażenia tego, co ma do przekazania publiczności. Wystawa, myślę, i o wielu ciekawych kwestiach, o obecności, o nieobecności, o poszukiwaniach, o cierpieniu, o samotności. Myślę, o wiele pytań zadaje ta wystawa i myślę, że także na wiele odpowiada. Myślę, że jeżeli ktoś ewentualnie nie dostrzega wielu kwestii, które porusza artystka, to wernisaż, który odbędzie się w najbliższy czwartek, 10 października, godzinie 18, na który oczywiście zapraszam wszystkich, wstęp bezpłatny, to będzie także okazją do spotkania z artystką. Opowie o jej wyborach, o tym, dlaczego taką drogą podąża, a nie inną. Wytłumaczy ewentualnie te konkretne wybory, więc myślę, że będzie także to bardzo ciekawe dopełnienie tego, co możemy zaobserwować na bogatej, myślę, że ekspozycji prezentowanej w dwóch salach w Galerii Miejskiego Biura Wystaw Artystycznych przy ulicy Leszczyńskich 5.